Pakujemy się na kolejny wyjazd, obiektyw, aparat, gimbal i wyruszamy w drogę do Pszczyny. Tą drogę pokonuję za każdym razem, zupełnie inaczej wygląda to nocą. Tak się złożyło, że trafiłem na prawie pusty pociąg. Docieram na miejsce i czas kierować się w kierunku ratusza. Akurat połączony z ratuszem jest drugi punkt mojej podróży, czyli Kościół Ewangelicki. Obie te atrakcje turystyczne znajdują się na rynku w Pszczynie. Przechodzimy przez bramę i widzimy pałac, będący dawną rezydencją magnacką. Powstała w miejscu obronnego gotyckiego zamku. W 1946 roku została zamieniona na muzeum, gdzie wraz z zabytkowym parkiem krajobrazowym tworzy zespół pałacowo-parkowy. Pierwotnie zamek pełnił funkcję obronną, lecz kiedy przekształcono go w rezydencję, pomyślano o urozmaiceniu otoczenia. Ostatni punkt wizyty to pokazowa zagroda żubrów. Oprócz żubrów można tu zobaczyć jelenie szlachetne, daniele, sarny oraz kilka gatunków ptaków, a także ekspozycję na temat fauny i flory ziemi pszczyńskiej. Z tego miejsca wracam do Krakowa, a my widzimy się w następnym.